Analiza weekendowa, rynek walutowy, do którego podchodzę już z coraz większym takim może nie obrzydzeniem, ale ze zniechęceniem, ponieważ jak wiemy na tych naszych wszystkich głównych walutach, które staramy się omawiać co tydzień, no, jesteśmy w takim, no, bym powiedział, szerszym ruchu bocznym. No naprawdę no, nic ciekawego i inwestowanie na walutach właściwie teraz może być tylko tradowanie na naprawdę niskich interwałach, bo jeśli patrząc z tych perspektywy dziennych układów, to jesteśmy teraz chyba w jednym z gorszych okresów. I tak, jeśli chodzi o parę euro do dolara, no to po tym tygodniu mamy znowu jakąś białą świecę, ale która nawet nie uporała się z tą strefą tutaj oporu. Każda z tych trzech ostatnich świec ma wyraźne cienie od góry, co prawda jak gdyby coraz mniejsze, no ale są. Cały czas obowiązuje tutaj układ tej harami. I tak naprawdę wszystko jest możliwe, czyli ruch tutaj ponownie do strefy na 1.1350, jak i za potwierdzenie tej harami, no i wówczas ewentualnie szansa na mocniejszy spadek. Patrząc z perspektywy dziennej, no to widzimy, że tutaj rejony tego dołka, czyli po wykonaniu tego tutaj pierwszego spadku, jak gdyby ten ruch, no tutaj ma ograniczenie, tutaj jest wyraźna reakcja, ale ona o niczym nie przesądza, ponieważ nie została potwierdzona. Jak widzimy, w piątek rynek już mimo tego pinbara, no próbuje znowu iść na te okolice. Więc patrząc w tym wymiarze dziennym, bym powiedział, że mamy tutaj do czynienia z takim strefą 1.1260, 1.1270. Jej wybicie to ewentualnie znowu ruch na 1.1350, a więc to są wszystko dziesiątki pipsów tylko, te małe dziesiątki pipsów po 30, 40, 50, a nie zapowiedź na jakieś ruchy rzędu kilkuset pipsów. Jeśli chodzi o jena, no sytuacja tutaj, powiedzmy sobie tak, patrząc z perspektywy tygodniowej. Cały czas oczywiście jesteśmy w trendzie spadkowym, no i jakiś wskazań na zmianę tego trendu za wiele nie mamy, no może z wyjątkiem tej tutaj świecy popytowej, która została zresztą w całości zanegowana i ten popyt wsiąkł, więc to też nie taki sygnał. Cały czas odbijamy się od linii trendu, więc tutaj w tym ujęciu tygodniowym nie ma żadnych pozytywów, znaczy pozytywów na wzrosty. Tu są wskazania wyraźne, czekać na wybicie tych dołków, retest i jedziemy dalej na minima. Ale spójrzmy na wykres dzienny i tu może to troszeczkę inaczej jakoś wygląda. Ale nie do końca oczywiście.
Po pierwsze, mamy po tym osiągnięciu dołka, mamy wybicie poziomu ostatniej korekty. Teraz mamy zejście tutaj mniej więcej do tego poziomu. Patrząc teraz na ten tutaj mniejszy układ, no to mamy też tu jakby ruch piątką do góry, teraz korekta trójką. To w tym mniejszym tutaj wymiarze, tu pokazuję wyraźnie, w tym mniejszym wymiarze stanowi również formację taką odwracającą, czyli korony, tak? Mamy ostatnią korektę, mamy wybicie na nowy dołek, mamy wyjście na wyższy szczyt, aniżeli szczyt tej ostatniej korekty, zejście do poziomu dołka, no i teraz, no właśnie, na razie nie mamy nic, z wyjątkiem tego, że mamy tak zwany inside bar, czyli w tej czarnej świecy jak gdyby mieści się biały korpus. To może oznaczać, że rynek będzie chciał wyjść do góry, ale tak naprawdę nawet w tym ujęciu dziennym należałoby poczekać, aż wybije co najmniej tą linię trendu. Zatem tu również ewentualnie z układów godzinowych czy mniejszych na bazie impuls, korekta i teraz ewentualnie szansa na nowy impuls, to tu w układach godzinowych coś można ugrywać. Natomiast w tym wymiarze takim dziennym, a już tygodniowym w ogóle to na razie jest no kaplica. Kolejna kabel, czyli funt do dolara. No tu jesteśmy cały czas w konsolidacji, tutaj jeszcze brakuje tej górnej strefy i tak naprawdę w tym większym wymiarze musimy poczekać. Trzeba poczekać, chyba że ktoś preferuje grę od bandy do bandy, jak najbardziej to jest tutaj, że tak powiem, się sprawdza. To jest wykres dzienny, a na wykresie tygodniowym no też nic na razie nie widać. Mamy, no, można powiedzieć, szansa na potrójne dno, tak? Ale bez wybicia tego poziomu to nie jest żadna szansa. Bo może być tak samo układ jakiejś korekty ABC i za chwilę będziemy mieli wybicie dołem. A pamiętajmy, że jesteśmy w silnym, jakby nie było patrzeć, trendzie spadkowym. O, to jest silny trend spadkowy, nowe minimum, czyli widzimy, dopóki tego minimum nie wybijemy, czyli właśnie tego górnego ograniczenia tej konsolidacji, dopóty tak naprawdę to w wymiarze dziennym ciężko jest to zrealizować, ale tylko ewentualnie eski, w wymiarze 4-godzinowym też, właściwie na tych niskich interwałach 15, 30 M, <coughs> przepraszam, można coś kombinować, <clears throat> ale ogólnie rynek w tym momencie nieciekawy. No i jeszcze trochę o Kanadyjczyku i kanguru. Kanadyjczyk.
Jesteśmy cały czas po tej silnej przecenie i teraz jesteśmy tutaj w układzie jakiś według mnie korekty. No i albo ta korekta się skończyła tutaj, ale patrząc na to, że ruch odpowiada ten spadek temu spadkowi, więc jest szansa, że jednak jakiś nowy szczyt tutaj się nam pojawi. Jakiś nowy szczyt nam się tutaj pojawi. Oczywiście w ramach, moim zdaniem na razie w ramach tej korekty możemy przetestować tutaj tą strefę właśnie tutaj do tych górnych cieni. Tak być może to powinno mieć miejsce. Teraz patrząc na wykres dzienny, no to znowu możemy powiedzieć w ten sposób, po tym jakimś spadku idziemy ponownie do góry. Tutaj rynek jak gdyby nie wybił, nawet nie sprawdził, jak nie doszedł na razie w tej chwili do overbalansu, ale nie wybił też szczytu. W związku z tym 1,13, 1,32 to jest taka strefa, gdzie teraz właśnie tym nazwijmy ujęciu intradayowym, godzinowym, jeżeli powstałyby jakieś sygnały sprzedaży, jakiś układ korony na jeszcze może mniejszym interwale, no to najprawdopodobniej dojdzie do reakcji spadkowej, która może właśnie podążać w okolice 1,2930, 1,2940, a więc w okolice tego nazwijmy overbalansu. Natomiast jeżeli rynek wybiłby tu, no to spodziewałbym się wówczas właśnie jakiegoś retestu tutaj tej strefy, no i tak jak powiedziałem, podążania w kierunku tutaj gdzieś, no powiedzmy, tych poziomów, czyli jakieś 1,35 gdzieś w te rejony. No być może rynek zaszedłby nawet jeszcze dalej w poziomy 1,36 czy 1,3650, gdzieś w te okolice. Ale tak samo jest tutaj mało klarowny rynek, jeśli chodzi o wykres dzienny, co najwyżej intra, czyli jednogodzinowy, czyli teraz bardzo istotny element. Czy tutaj rynek upora się z tą strefą na 1,32, czy dojdzie tu do jakichś sygnałów sprzedaży, na przykład na wykresie godzinowym. Jeżeli tak, to obstawiałbym, że będziemy spadali w kierunku 1,2930. No i na koniec jeszcze kangur, który również, jeśli patrzymy na wykres tygodniowy, no to mamy tutaj wyraźne dwa pinbary w strefie istotnej, bo w strefie tworzącej jak gdyby koronę. Mamy ostatnią korektę, szczyt, wyjście na nowe minimum, czyli wybicie tej korekty, dojście do poziomów tego szczytu, dwa pinbary zostają potwierdzone. Tu nawet jest taki trzeci duży. No i teraz znowu ledwo to wszystko zostało w jakiś sposób potwierdzone, już przychodzi silna świeca popytowa. To też pokazuje właśnie jak ten rynek jest taki, no W konsolidacji, w takiej dziwnej, gdzie naprawdę zarabianie jest bardzo trudne, można to robić tylko na niskich interwałach, bo wszystko co z dużego interwału, z jakiegoś większego, to same pomyłki, same pewno złe wejścia. Wyraźna reakcja podażowa od strefy, więc przejdźmy może do wykresu dziennego. No i widzimy na wykresie dziennym dojście do tej strefy. Dojście do tej strefy. Po pierwsze, overbalance, po tym spadku korekta, ruch w dół trójką, dojście, korekta. Ta formacja świecowa pinbara została potwierdzona. Dla mnie tak, no czasami, ale to nie musi tak być. Może się okazać, że troszeczkę mogłaby być wyżej i w związku z tym ta piątkowa świeca, która raz, że potwierdza pinbara, dwa, daje nam objęcie besy, może jakieś sprawiać jeszcze ewentualnie próbę jeszcze ponownego pójścia tutaj do rejonów 0,77. Ale na niższych interwałach oczywiście my będziemy mogli wyczytać, co tutaj się będzie działo. Najprawdopodobniej mimo wszystko ten poziom i tak nie zostanie wybity i rynek będzie podążał i może znowu się okazać, że nie tak wcale mocno, ale co najmniej do tej strefy na 0,74. No gdyby tak się stało, no to chociaż jest szansa na jakieś 200 paru dziesięciopipsowy ruch. Natomiast również jest możliwe to, że w tej szerokiej perspektywie, jak widzimy, tutaj też mamy ostatnia korekta, szczyt, wybicie poziomu minimum tej ostatniej korekty, dojście do poziomów szczytowych, a więc szansa, że tworzy się korona. Jeżeli teraz tu spojrzymy, no to mamy tutaj ewentualny jakiś może RGR, więc spadek teraz w dół będzie miał szansę moim zdaniem wybić ten poziom 0,74 i realizować dalszy spadek tu w rejony 0,71. Ale najpierw rozegranie tu na niższych interwałach. Tak wygląda rynek walutowy. Te pary są naprawdę dość trudne w tej chwili i no miejmy nadzieję, że to jakoś ulegnie zmianie. Gdybym miał tak podsumować, to z jednej strony to, co mówiłem, korona na wzrosty na jenie, na parze euro-dolar bardziej bliżej do jakiegoś spadku, kangur, który bardziej jakby chodzi w kierunku euro-dolara, też wskazuje na spadek, natomiast Kanadyjczyk, który chodzi przeciwnie do kangura, no w tym momencie mógłby rosnąć do tego, co powiedzieliśmy, czyli wyjść na te nowe szczyty dzienne i realizować nieco większą korektę wzrostową po tym głębokim spadku, jaki miał miejsce kilka miesięcy temu. Więc jak gdybyśmy od tej strony spojrzeli, połączyli te wszystkie pary, to tu jakieś takie drobne wnioski co do kierunków można odnieść, ale niestety sama kwestia dotycząca, że wiemy, albo przypuszczamy dobrze, nawet przypuszczamy, w którą stronę będzie szedł rynek na danej parze czy coś, no jeszcze nie gwarantuje nam sukcesu, zwłaszcza gdy jest to okres takich konsolidacji trendów bocznych, gdzie dochodzi, jeszcze dobrze nie rozrusza się w jedną stronę, a już robi coś do góry i ciągle, ciągle wprowadza zamęt w nasze inwestycje, w nasz trading. To tyle, jeśli chodzi o rynek walutowy.